Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was na moje smaki dzieciństwa. Będą to tosty z patelni. Jest to niezwykle prosty przepis, który możecie wykonać chociażby na śniadanie bądź kolację. Wystarczy naprawdę niewiele składników, aby przygotować pyszne tosty z super roztopionym serem. Nie potrzebujemy do tego piekarnika, więc każdy student, myślę, może skorzystać również z tego pomysłu. Jeśli chodzi o składniki, będziemy potrzebować przede wszystkim kromek chleba, może być również pełnoziarnisty, najlepiej żółty ser w plastrach, szynka bądź jakaś inna ulubiona wędlina, a w pozostałej części również ketchup. Przyda się również patelnia oraz pasująca do niej średnicą pokrywka, dzięki której będziemy mogli sprawić, że nasz ser się pięknie roztopi. A więc przejdźmy do przygotowania. Wersja podstawowa jest bardzo prosta, ponieważ musimy na suchą patelnię teflonową położyć dwie kromki chleba i pokryć powierzchnię kromek żółtym serem w plastrach. Najlepiej w momencie, kiedy ser znajduje się na całej powierzchni naszych kromek, przykrywamy naszą patelnię pokrywką. Po około 3 minutach na średniej mocy palniku możecie zauważyć, że ser bardzo pięknie się stopił. Jak możecie się domyśleć, ta pokrywka, która sprawiła kumulację ciepła na patelni, roztopiła nasz ser i jak możecie zauważyć, grzanka nie jest wcale przypalona, więc o to nam chodzi. Teraz pokażę Wam wersję na bogato. Różni się od tej podstawowej tym, że na początku kładę plastry szynki bądź innej ulubionej wędliny na moją kromkę, zaś później przykrywam porcją sera w plastrach. Tak naprawdę na te tosty możecie nałożyć wiele różnych innych dodatków, na przykład pokrojoną w piórka cebulę bądź pieczarki lub inne dodatki, które Wam najbardziej smakują i w ten oto sposób urozmaicić ten oto typ tosta. Przykrywamy oczywiście ponownie pokrywką i teraz na tym klipie będziecie mogli zobaczyć, jak pięknie ser pod wpływem ciepła przez około 3 minuty się roztapia, więc jak możecie zauważyć, jest to bardzo proste, szybkie i każdy może to zrobić, również w polowych warunkach, na przykład w garnku również te tosty wychodzą. Jeśli nie macie teflonowej patelni, warto polać na powierzchnię naczynia, w którym przygotujecie te tosty, odrobinę oliwy. Na sam koniec nie pozostaje nic innego, jak tylko pokryć nasze tosty sporą porcją keczupu i cieszyć się smakiem naszego dania. Mam nadzieję, że pomysł Wam się przyda, że go wypróbujecie, dajcie znać, czy go znacie. W chwili obecnej życzę Wam smacznego i dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnych filmach. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!